Witam Państwa w programie Dłuższa Rozmowa na antenie Biznes dwadzieścia cztery. Marcin Dobrowolski, kłaniam się wszystkim Państwu i zapraszam na dłuższą rozmowę, którą poświęcimy bezpieczeństwie, bezpieczeństwu cyfrowemu. Nawet pięćdziesiąt cztery procent firm w Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było ofiarami cyfrowego ataku. Jest z nami Katarzyna Berbeć, Head of Strategy and Development firmy I C S E C. Dzień dobry. Witam w Biznes dwadzieścia cztery.
Dzień dobry.
W Polsce do trzydziestego kwietnia, czyli do soboty włącznie, obowiązuje trzeci stopień alarmowy Charlie C R P oraz drugi stopień Bravo C R P. Czemu służy wprowadzenie takich enigmatycznych nieco zabezpieczeń z punktu widzenia firm, przedsiębiorstw, które no, być może mogą być potencjalnym celem ataku ze strony złych sił w internecie?
Tak jest. Znaczy wprowadzenie tych stopni alarmowych w aktualnej sytuacji myślę, że jest absolutną koniecznością. Akurat te stopnie alarmowe Charlie C R P wynikają z ustawy o działaniach antyterrorystycznych i te stopnie alarmowe dotyczą głównie podmiotów sektora publicznego, a więc głównie administracji publicznej, ale również podmiotów zarządzających infrastrukturą krytyczną. A do takiej infrastruktury krytycznej należą takie sektory jak chociażby energetyka, jak gazownictwo, jak wodociągi, bankowość, różnego rodzaju firmy z sektora medycznego, a więc wszystkie te sektory, które są kluczowe z perspektywy sprawnego i niezakłóconego funkcjonowania państwa. Jest to wprowadzenie tych stopni alarmowych, jest to naturalna ochrona stosowana przez rządzących, aby chronić społeczeństwo i państwo, abyśmy czuli się bezpiecznie, mogli reagować.
Pani dyrektor, ale takie, ale samo wprowadz-, ale samo wprowa-, ale samo wprowadzenie stopni alarmowych nie, nie zwiększa naszego bezpieczeństwa. Znaczy, to musi prowadzić za sobą jakieś działania.
Oczywiście. Mhm.
Jakiego typu działania powinni zastosować przedsiębiorcy?
Tak jest. I teraz właśnie jeszcze chciałam tylko doprecyzować, że o ile te stopnie alarmowe dotyczą sektora publicznego, infrastruktury krytycznej, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby przedsiębiorstwa prywatne, których wprost te stopnie nie dotyczą, również reagowały odpowiednio i zabezpieczały się, a więc zachowały taką wzmożoną czujność na wszelkie niestandardowe zachowania, zarówno w systemach teleinformatycznych, tak, bo te, te alerty C R P właśnie dotyczą cyberprzestrzeni, ale również zweryfikowały, czy są gotowe na odpieranie tych ataków, czy mają wystarczające narzędzia zabezpieczające ich sieci, czy ich plany ciągłości działania są gotowe, czy ich zespoły reagowania są w stanie podjąć natychmiastowe działania w sytuacji zagrożenia.
A więc to, że same te alerty dotyczą bezpośrednio sektora publicznego, infrastruktury krytycznej, nie stoi w sprzeczności z tym, że przedsiębiorstwa sektora prywatnego również mogą z tych zaleceń właśnie rozporządzenia korzystać. A te zalecenia, a więc to, co stoi za tymi alertami, to jest odpowiednie procedowanie. I akurat alert Charlie wymaga od podmiotów administracji publicznej i od firm z infrastrukturą krytyczną całodobowych dyżurów eksperckich, weryfikacji możliwości odpowiadania na, na wszelkie zagrożenia, a także po prostu możliwości uruchomienia działań zaradczych w sytuacji, kiedy ten atak już nastąpi.
To jest bardzo skomplikowane, pani, pa, pa, pani dyrektor.
Oczywiście
To muszę powiedzieć, że brzmi to w każdym razie skomplikowanie, szczególnie dla kogoś, kto jest nie w temacie. Znaczy nie jest informatykiem, nie zajmuje się, nie zajmuje się działem I T, I T w firmie.
tak,
Ja podam pani konkretny przykład. Pracowałem kiedyś w firmie, w której e, wszyscy pracownicy dostali e, maila, w którym było, e, w którym t, t, zamieszczony był plik, który był określony jako faktura dla i tu było imię i nazwisko prezesa tej firmy. E, I któryś, i któryś z pracowników kliknął, na, e, kliknął w ten, w ten, w ten dokument, chcąc zobaczyć, jaką to faktura jest wystawiona na, na prezesa firmy.
tak,
E, I to był moment, w którym momentalnie wszystkie komputery zostały, zostały, znaczy nie momentalnie, ale na, nastąpiło uruchomienie się, jak rozumiem, wirusa czy czegoś, jakiegoś innego świństwa, które sprawiło, że, że nie dość zaszyfrowane zostały wszystkie prace na komputerach, nie można się było do nich dostać.
tak jest.
Na szczęście to była firma, w której był dobry dział I T i on co piętnaście minut wykonywał backup wszystkich prowadzonych prac. W związku z tym mieliśmy, mieliśmy dostęp do naszych, do naszych materiałów, natomiast no, każdy komputer musiał być czyszczony potem, potem, potem indywidualnie. Jakie są, jakie są, bo ja, ja nie chcę teraz jakby myć głowy informatykom, oni doskonale wiedzą, w jaki sposób się zabezpieczyć. Jakie zabezpieczenia powinni stosować pracownicy w firmach, w przedsiębiorstwach?
Mhm.
Tak, tak, żeby takiej higieny, która sprawi, że no nie klikną w tę fakturę dla prezesa.
Tak.
To przede wszystkim.
Jasne. Właśnie ten przykład, o którym Pan wspomniał, to jest klasyczny spear phishing, czyli takie podszywanie się pod osobę w celu właśnie nakłonienia użytkownika do wykonania określonej czynności, czyli kliknięcia między innymi w ten zainfekowany plik. I to jest też taki klasyczny wektor ataku poprzez sieć informatyczną. I teraz proszę sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby taka sama sytuacja nastąpiła w sieci przemysłowej, bo o ile jeszcze siedzimy sobie właśnie w naszych biurach przed komputerami, to to kliknięcie w, w ten zainfekowany plik oczywiście może skutkować utratą danych. O tyle, gdyby ta sama sytuacja wydarzyła się w sieciach przemysłowych, mogłoby dojść do dużo większych konsekwencji.
Albo w szpitalu.
Teraz i te konsekwencje mogą być takie, że na przykład nastąpi ingerencja w proces produkcyjny, że na przykład robot przemysłowy zacznie się nagle inaczej zachowywać, bo zostanie zmienione oprogramowanie sterownika, które tym, tym robotem steruje. Może dojść do jakiejś katastrofy ekologicznej, ponieważ jakiś olej wycieknie, czy też nawet może dojść do utraty zdrowia i życia ludzi. Także tutaj konsekwencje będą dużo, dużo większe. I teraz jak się zabezpieczać, a więc wracam do Pana pytania. Zabezpieczenia są tak naprawdę wielowarstwowe, wielopoziomowe. Jak mówimy o cyberbezpieczeństwie, to musimy pamiętać, że cyberbezpieczeństwo osadza się na ludziach, osadza się na procesach i na technologii oczywiście, tak? Ale nie, nie ma czegoś takiego, że jest to jakiś jeden punkt, który jak zaadresujemy, to rozwiążemy swoje wszystkie problemy w zakresie cyberbezpieczeństwa. I teraz tak, zawsze najsłabszym ogniwem, ale też i najważniejszym będzie człowiek, tak? Bo z jednej strony niewyedukowany człowiek narazi nas na te cyberzagrożenia, ale z drugiej strony to człowiek jest tym liderem właśnie wprowadzającym różnego rodzaju cyberzabezpieczenia, wprowadzający również rutyny.
Zawsze, zawsze najbardziej felerny jest, jak mówią czasami informatycy bezdusznie, interfejs białkowy, czyli właśnie ten człowiek, który jest, jest, jest na samym końcu i popełnia najwięcej błędów, ale jednocześnie no to my decydujemy się, znaczy to, to, to my z jednej strony jesteśmy być może najbardziej czujni, ale też e, najbardziej podatni na różnego rodzaju manipulacje związane z, z atakami.
Tak jest.
Czy my teraz jesteśmy bardziej narażeni na, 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 na te ataki? Ja powiedziałem o tych pięćdziesięciu czterech procentach firm, które w ubiegłym roku zostały zaatakowane, ale czy, czy, czy w ostatnich miesiącach, oczywiście w związku z wojną, e, widać zwiększone zainteresowanie rosyjskich hakerów, jakkolwiek legendarnie by to nie brzmiało, atakiem na polskie firmy?
Oczywiście to ryzyko teraz jest dużo większe, o czym świadczą chociażby te stopnie alarmowe, które zostały wdrożone. I w tej chwili rzeczywiście obserwujemy większą liczbę cyberataków sponsorowanych właśnie przez, przez hakerów, wspieranych przez, przez państwo, przez państwa wrogie. I teraz dlaczego to jest tak istotne? Dlatego, że cyberatak, jeśli następuje, to on nigdy nie kończy się na jednym podmiocie. Można powiedzieć, że on się tak trochę rozlewa po gospodarce. Takim przykładem właśnie takiego cyberataku, który zainfekował właściwie w kilka godzin cały, całą kulę ziemską, był Petya NotPetya z dwa tysiące siedemnastego roku. Co ciekawe, to był też cyberatak wymierzony w Ukrainę, zresztą nie pierwszy. I on w zasadzie w ciągu kilku godzin zainfekował, spowodował problemy i, i zaburzenie ciągłości działania w ogromnych międzynarodowych korporacjach typu Reckitt Benckiser, typu Maersk, typu T N T. I nastąpił po prostu ogólnoświatowy paraliż. Dlatego ta skala cyberataków, którą teraz mamy, można powiedzieć, że jest jeszcze większa, dlatego że jest ich więcej i jeszcze ta fala rozlewających się cyberataków dookoła, można powiedzieć, że, że jest większa i, i stanowi pewnego rodzaju tsunami. Także zalecam wzmożoną ostrożność i, i czujność w tym, w tym trudnym okresie.
A ja będę jeszcze dodał na koniec naszej rozmowy, że nie powinno się, tak jak się dzieci uczy, że nie powinno się brać cukierków od nieznajomych, tak nie powinno się po prostu klikać w załączniki od osób, których nie znamy, a nawet od tych, które znamy. Powinno się je, powinniśmy się zastanowić, zanim, zanim w to klikniemy. Czy są jakieś, jakieś zakończenia plików, coś, co mogłoby, coś, czego się możemy nauczyć, wykuć, żeby, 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 żeby reagować po prostu jak na oparzenie, żeby tego nie dotykać, nie, nie ruszać, nie klikać?
No z takiego technicznego punktu widzenia to na pewno warto zwrócić uwagę na konstrukcję adresu mailowego. Czasami hakerzy stosują zmianę w dosłownie jednej literce. Wszystko brzmi tak samo, jest imię i nazwisko prezesa, dosłownie dodana jedna literka gdzieś tam przy końcu, która zmienia wszystko w zasadzie i umożliwia hakerowi podszycie się pod, pod daną osobę. Ale no to jest taki detal, bym powiedziała. Natomiast to, co bym szczególnie zalecała, to na pewno stosowanie bezpiecznych haseł do różnych systemów, zwłaszcza systemów związanych z obszarem przemysłowym. Podam taki przykład. On miał, ten cyberatak miał miejsce w, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to był, to był atak na, na stację uzdatniania wody na Florydzie, gdzie w zasadzie właśnie polityka haseł, słabych haseł spowodowało, że, spowodowała, że hakerzy uzyskali szybki dostęp do systemów przemysłowych i spowodowali zatrucie wody, co mogło mieć bardzo negatywny.
Na szczęście, na, na szczęście to się zmienia i świadomość rośnie. Musimy postawić kropkę w tym momencie.
Tak.
Katarzyna Berbeć, Head of Strategy and Development I C S E C była naszym gościem. Mówiliśmy o bezpieczeństwie cyfrowym. Troszkę offline'u też w życiu Państwu życzę. Bardzo dziękuję za rozmowę.